New Balance w ostatnich latach kojarzy się głównie z takimi modelami jak dziesięć osiemdziesiąt, More czy cała seria Fuel Cell, Rebel, Elite czy S C Trainer. Amerykańska marka nie miała jednak w swojej ofercie czegoś, co w jakiś sposób mogłoby zagospodarować tą część rynku, którą obejmują takie modele jak Asics Superblast czy Brooks Glycerin Max, czyli buty dość wszechstronne, nastawione na długie wybiegania, ale bez płytki. No i tak powstały buty New Balance Balos w wersji pierwszej. Buty co prawda na piance Fresh Foam X, ale na takiej jej wersji, która niby ma pomagać też w nieco szybszym bieganiu.
Sometimes I gotta pray for a victory.
Jak jest w rzeczywistości? Przed Wami New Balance Balos w wersji pierwszej.
Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested so much, all these restless nights, all these different situations that I've been through. I seen pain trying to creep in through the window, but now it's sliding.
New Balance Balos V jeden to model, który od początku budził u mnie sporo znaków zapytania. Z założenia to ma być but na długie wybiegania i trening maratoński, ale już po samej specyfikacji widać, że New Balance próbowało tu połączyć kilka światów, nie do końca decydując się na jeden konkretny kierunek. Waga wersji męskiej to dwieście sześćdziesiąt gramów, damskiej dwieście siedem, a w moim rozmiarze czterdzieści pięć but waży dwieście siedemdziesiąt gramów. Jak na rozmiar i ilość pianki wynik jest tutaj całkiem niezły. Drop wynosi sześć milimetrów, a stack to trzydzieści osiem i pół milimetra pod piętą i trzydzieści dwa i pół milimetra pod śródstopiem, więc mówimy tutaj o dość niskim dropie i raczej nowoczesnej geometrii. Zresztą zobaczcie na ten rocker tutaj. Podeszwa środkowa to Fresh Foam X, czyli pianka, którą New Balance stosuje od lat w swoich treningówkach. I tu mamy pierwsze zaskoczenie. Jest wyraźnie twardsza niż przyzwyczaiły nas ostatnie wersje tej pianki. Nie ma tutaj uczucia zapadania się w podłoże. Jest to raczej stabilna, sprężysta platforma z mocno zaznaczonym rockerem, który agresywnie przetacza stopę do przodu. Zresztą New Balance ma to do siebie, że lubi z tym Fresh Foamem kombinować i tak naprawdę czasami jest to jeden rodzaj pianki, czasami inny, pod jedną i tą samą nazwą, więc czasami trudno się tym połapać. Podeszwa zewnętrzna to miks klasycznej gumy, w zasadzie tylko z przodu i tutaj z tyłu pod piętą, a reszta to taka mm, pianka E V A wymieszana z gumą. Przyczepność na asfalcie jest dobra, nie miałem problemów ani na suchym, ani na lekko mo-, mokrym podłożu. E, gorzej wygląda temat wytrzymałości, szczególnie w miejscach, gdzie mamy właśnie tą taką odkrytą piankę, e, wymieszaną z gumą, bo po ponad stu kilometrach widać wyraźniejsze ślady zużycia i to jest coś, co może budzić wątpliwości przy długofalowym użytkowaniu. Tutaj w ogóle mamy jakieś takie poszarpane strasznie te fragmenty pianki, także niestety tak to wygląda. Cholewka to siateczka o raczej sportowym, dopasowanym charakterze. Miejsca w bucie jest średnia ilość, stopa jest dobrze trzymana, ale przy szerszych stopach może być po prostu trochę za ciasno.
W moim przypadku było ok, choć momentami czułem lekkie uciski i potencjał na obtarcia przy bardzo długich wybieganiach. Język jest bardzo cienki i elastyczny, jest zintegrowany z cholewką, bardziej kojarzy się z modelami startowymi niż z butami treningowymi. To jest akurat jeden z ciekawszych elementów Balosów. Dobrze dopasowuje się do stopy, nie przeszkadza w trakcie biegu. Generalnie bardzo, bardzo przyjemny język. Zapiętek jest usztywniony, dobrze trzyma piętę, tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Rozmiarówka true to size, jeżeli bierzecie sobie zazwyczaj jakieś buty w danym rozmiarze w New Balance, no to to jest to samo. Cena? Tu warto się zatrzymać moim zdaniem, bo na premierę Balosy kosztowały około tysiąca złotych, co było, mówiąc wprost, sporym przegięciem. Obecnie, no już, już jakiś rok, półtora roku po premierze tych butów, cena spadła do około siedmiuset złotych, miejscami da się je znaleźć taniej. No i dopiero na tym poziomie zaczynają mieć one jakikolwiek sens. Balosy testowałem głównie na asfalcie w tempach od cztery trzydzieści do sześciu minut na kilometr, czyli od takiego mojego, powiedzmy, tempa około półmaratońskiego po spokojne easy. Łącznie przebiegłem w nich ponad sto pięćdziesiąt kilometrów i jakie jest wrażenie? No, but jest poprawny. Nie są one złe, nie są świetne, są po prostu ok. Podeszwa jest wyraźnie twardsza niż sugerowałaby to ilość pianki. Dla części biegaczy to może być zaleta, bo stopa nie zapada się i jest całkiem stabilnie. Ale jeśli ktoś liczył na miękkość znaną z dziesięć osiemdziesiąt czy nawet z Rebelii Piątek, tutaj jej nie znajdzie. Najbardziej charakterystycznym elementem Balosów jest ten dynamiczny rocker tutaj z przodu. To on robi większość roboty, mocno przetacza stopę, pomaga utrzymać tempo i sprawia, że na długich wybieganiach z akcentami maratońskimi da się w nich funkcjonować całkiem sensownie. Da się też od biedy pobiec trochę szybciej, choć nie jest to but, który do tego po prostu zachęca. Komfort średni. Cholewka trzyma stopę dobrze, ale nie ma tego uczucia takiego luksusu, które powinno iść w parze z butem na długie wybiegania. Przy szerszych stopach widzę też tutaj realne ryzyko dyskomfortu, a nawet obtarć. Jednak no, największy problem Balosów to kryzys tożsamości. To but, który robi wszystko po trochu. Nie jest super miękki, nie jest szczególnie dynamiczny, nie jest wyjątkowo stabilny, nie jest też jakoś bardzo, bardzo lekki, choć jak na buty na długie wybiegania jest naprawdę ok pod tym kątem. No ale też przez to trudno powiedzieć, dla kogo ten but konkretnie jest.
Jeśli szukacie butów w podobnym segmencie, to moim zdaniem są ciekawsze opcje. Pierwsza z nich to Puma Magmax dwa, a nawet i Puma Magmax jeden tak naprawdę. Są to takie bardziej klasyczne w odczuciach, lepiej zdefiniowane jako but na długie treningi i po prostu przyjemniejsze w użytkowaniu buty od niemieckiej marki. Brooks Glycerin Max dwa, wyraźnie stabilniejsze i twardsze, ale też dużo bardziej przewidywalne i komfortowe na spokojnych, długich wybieganiach. I co ciekawe, New Balance dziesięć osiemdziesiąt w wersji czternastej czy piętnastej. Tu robi się ciekawie, bo ten model w dużej mierze pokrywa dokładnie ten sam segment co Balosy, więc jeżeli macie możliwość wyboru między Balosami a dziesięć osiemdziesiąt, to moim zdaniem lepiej wybrać po prostu dziesięć osiemdziesiąt, bo są po prostu lepszymi butami na długie wybiegania. Są po prostu bardziej komfortowe, bardziej spójne i zdecydowanie łatwiejsze do polecenia. New Balance Balos V jeden to but, który technicznie jest w porządku, ale koncepcyjnie trochę się gubi. Ma niezłą wagę, nowoczesną geometrię i agresywny rocker, który pomaga na długich wybieganiach z akcentami maratońskimi. Problem w tym, że nie robi nic wybitnie dobrze, a w ofercie samego New Balance'a są modele, które realizują podobne założenia w bardziej przekonujący sposób. Przy premierowej cenie Balosy były kompletnie nie do obrony, przy obecnych około siedmiuset złotych da się je rozważyć, ale raczej jako ciekawostkę niż oczywisty wybór. Dla mnie to but poprawny, który spełni swoje zadanie na długich treningach, ale nie zostawia po sobie większych emocji i niestety, no nawet sam New Balance ma w tym segmencie lepszą opcję, czyli właśnie dziesięć osiemdziesiąt. Dzięki, że dotrwaliście do końca. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Balosach i czy w ogóle widzicie dla nich miejsce w ofercie New Balance'a. Jeżeli ten materiał był dla Was pomocny, zostawcie suba, łapkę w górę, a jeśli chcecie wesprzeć rozwój kanału, możecie też postawić mi kawę na Buy Coffee dwa. Link znajdziecie w opisie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w następnym wideo.
Pacino. Uh-huh, uh-huh.